Serdecznie witamy wszystkich z sali modlitwy we Wrocławiu. Mamy dziewiętnastego czerwca, jesteśmy przed dzieniem wyborów. Jesteśmy tutaj od ósmej rano, mamy godzinę szesnastą. Modlimy się już kilka dobrych godzin i dla mnie jakimś takim największym akcentem od Boga na ten czas jest, największym przesłaniem jest to, że Bóg jest Bogiem mocnym i Bogiem mądrym. I od rana czuję, że, że że to oblicze, które Bóg chce nam objawić, to oblicze Boga Wszechmogącego, Boga, który jest potężny, który jest wszechmocny i wszechwładny. Takiego Boga uwielbiamy od rana, który naprawdę ma wszelką władzę we wła- w swoich rękach. I ta władza jest tak potężna, że, yy, że naprawdę możemy zaufać temu, że jest w stanie, że Bóg jest w stanie wypełnić swoją wolę nie tylko w naszych małych rodzinach i, i wobec naszego życia, ale wobec naszego narodu. Od rana modlimy się o wybory prezydenckie, modlimy się o to, żeby Boża moc i Boża mądrość, mądrość zamanifestowały się w naszym narodzie i w nas. Wierzymy, że Pan nie jest obojętny na to, na to, co dzieje się w naszym kraju. Wołamy do Niego od rana. Niech się spełni Jego wola w naszym kraju. Niech będzie tutaj na ziemi, w naszym kraju, tak jak jest w niebie. Niech wypełni się doskonały Jego plan do naszego narodu. Niech będzie wybrany prezydent, który będzie człowiekiem odpowiedzialnym przed nim samym, który będzie miał bojaźń w swoim sercu i który nie dopuści, aby polskie prawo stało się prawem bezprawnym i bezbożnym. I to są najważniejsze modlitwy i największe przesłania dla mnie tego dnia. Wierzę w to, że Bóg wysłuchuje nas, gdziekolwiek jesteśmy, w jakikolwiek sposób się modlimy. Jeżeli modlimy się do Niego i wierzymy Mu, On wysłuchuje naszych modlitw.
Ja chciałbym powiedzieć takie może króciutkie świadectwo. Miałem swoje jakieś tam przekonania co do prezydenta, na kogo chciałbym głosować. Ale w trakcie, w trakcie modlitwy taką rzecz zrozumiałem. Nieważne, jakie są sondaże, nieważne, jakie są moje przekonania jakieś tam osobiste, kto mi się podoba zewnętrznie, może intelektualnie, kto co prezentuje, kto ma jaką elokwencję, ale chcę głosować na człowieka, który, e, którego Bóg mi pokazuje. Nie bez względu na to, jakie ma poparcie w społeczeństwie, jak, co sondaże na ten temat mówią. E, nawet gdybym nie miałby wygrać, to wiem, że należy postąpić zgodnie z własnym sumieniem, z tym, co Bóg pokazuje. A Bóg jest Bogiem cudów, wszystko jest możliwe. E, I to jest, bardzo mnie poruszyło, muszę przyznać. I mod- szczególnie modlitwa dzisiaj o, o prezydenta, o człowieka, który ma prawdę w sercu i będzie tą prawdę wypowiadał i za nią stawał. I I odpowiedzialność, jaka ciąży na wierzących ludziach w Polsce, aby modlić się, aby prawo i to, co jest podstawą Bożego Tronu, sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość, żeby nadal rozwijało się i rządziło w Polsce. Bez względu na to presja, jaka z zewnątrz jest, no to właściwie tyle.